Ciao a tutti, Paulina Więzik, kanał ItalYOLO. W tym wideo opowiem Ci o kilku przydatnych trikach. Przypomnę Ci je bardziej niż opowiem o nich, ponieważ są to mnemotechniki, które większość z Was na pewno stosuje, ucząc się słówek, bo o właśnie o nauce słówek będzie ten odcinek, o tym, jak ja się uczyłam słówek, ponieważ całkiem nieźle komunikuję się w języku włoskim, no i oczywiście również w języku francuskim. E, troszeczkę gorzej po angielsku, ale <laughs> oczywiście też sobie daję radę, więc jakoś te słówka musiałam do głowy wbić, tak żeby one na długo tam zostały. E, I właśnie o to chodzi w mnemotechnikach, żeby słownictwo zostawało z nami na dłużej, żeby nie magazynowało się tylko w pamięci krótkotrwałej, ale długotrwałej i na długo, tak żebyśmy mogli je zawsze mieć pod ręką i żebyśmy nie zapominali języka w gębie. Moi drodzy, w tym odcinku opowiem Wam też o najnowszej pozycji wydawnictwa Edgard. Jest to wideo sponsorowane, Włoski słowo do słowa. Opowiem troszeczkę o tym, czy te triki zostały zastosowane w tej książce, jak można troszeczkę na własny użytek z takich książek, bo zarówno po włosku, jak i po niemiecku, hiszpańsku i po angielsku taką książkę możecie nabyć, Włoski słowo do słowa dla początkujących. Opowiem o tym, czy tutaj autor zastosował te mnemotechniki i jak można właśnie, właśnie na własny użytek z tej książki korzystać. No i przede wszystkim, jak można uczyć się słówek bez pomocy żadnej książki, bo tak też się da. Zapraszam serdecznie. Moi drodzy, mnemotechniki to są takie techniki, które służą nam do lepszego, efektywniejszego, efektowniejszego zapamiętywania słów. Słów albo dat, albo czegokolwiek, co chcemy zapamiętać. Najczęściej mnemotechniki stosujemy właśnie przy nauce słówek, bo to jest taka pamięciówka, tak? My musimy zapamiętać dużo słownictwa, żeby mieć duży zasób słówek, żeby nam nie brakowało słówek, kiedy chcemy coś opowiedzieć. No i słownictwo jest podstawą komunikacji w języku obcym, bo gramatyka gramatyką, ale jeżeli nie znamy słów, no to nic nie przekażemy, bo można powiedzieć coś niepoprawnie, ale jeżeli znamy słówka, to nasz rozmówca się domyśli, prawda? Więc tutaj bardziej zawsze staram się przynajmniej na początku stawiać nacisk w nauce języka na komunikację i na słownictwo. Oczywiście na poprawną komunikację, ale bez słówek daleko nie zajedziemy. I teraz tak, ja w żadną stronę się nigdy nie radykalizuję, jeżeli chodzi o uczenie się słówek. I tak naprawdę każda metoda, którą Wy stosujecie do nauki słówek, jest metodą dobrą. Ważne, żeby to była, żeby to był czas, który spędzacie na nauce. Jak uczyć się słówek? Takie najprostsze, najbardziej podstawowe mnemotechniki to oczywiście grupowanie. Grupowanie słówek w jakieś grupy, kategorie. Niech to będzie lista przymiotników, niech to będą słówka z danego pomieszczenia. Ja mam u siebie w sklepie takie laminowane karty obrazkowe, gdzie mamy właśnie, nie wiem, salę lekcyjną, czy kuchnię, czy restaurację i tam mm, mamy podpisane rzeczy, słówka, przedmioty są podpisane po włosku. I tak właśnie sobie kategoryzujemy, grupujemy słowa. Fantastyczną rzeczą, fantastycznym rozwiązaniem jest tworzenie takich list, czy map myśli, czy obrazków samodzielnie, ponieważ w ten sposób angażujecie się sto procent w to, co robicie i zapamiętujecie lepiej. Już samo przygotowanie takiej pomocy w dziewięćdziesięciu procentach wyczerpuje proces uczenia się, bo jeżeli sami przygotujecie fiszki, sami przygotujecie mapę myśli, sami przygotujecie listę słówek, to już wykonujecie pracę, która jest uczeniem się. Dlatego zawsze zachęcam bardzo moich uczniów, aby nie szli na łatwiznę. To znaczy, Paulina, wyślesz nam listę słówek, no jasne, mogę ja Wam ją przygotować i wysłać, a Wy tylko wykujecie. <laughs> Natomiast dużo większy efekt da, jeżeli to Wy sami przygotujecie listę słówek. Czyli tworzycie własne listy słówek i robicie je samodzielnie. To jest najlepsze, co możecie zrobić. Czyli, nie wiem, próbując ogarnąć temat leksykalny kuchnia, oczywiście na bazie materiałów, które posiadacie, niech to będą jakieś fiszki, niech to będą właśnie słowniki obrazkowe, czy mój słownik obrazkowy, czy, czy materiały z zajęć. Na podstawie tego robicie sobie własną mapę myśli, gdzie będą i gli utensili da cucina, czyli narzędzia kuchenne, i gli elettrodomestici, czyli jakieś sprzęty, i piatti, i gli aggettivi per descrivere un piatto, jakieś przymiotniki, żeby opisać danie. I taką mapę myśli, jak sami przygotujecie na przykład na dużym arkuszu papieru, to już samo przygotowywanie tej mapy myśli, no tak jak mówię, zaangażuje Was tak bardzo, że Wy bardzo dużo z tych słów zapamiętacie, a później patrząc na tą mapę myśli, ym, która będzie sobie tam wisiała przez jakiś czas gdzieś w miejscu, gdzie widzicie ją, yy, patrząc na nią, zapamiętacie te słówka. Można y, nawet się pokusić o to, żeby właśnie w kuchni ją zawiesić, czy nawet poopisywać y, sprzęty w kuchni. Ym, tutaj w książce, o której chcę Wam dzisiaj troszeczkę też wspominać, macie osiemnaście rozdziałów i tak naprawdę taka mapa myśli znajduje się na początku każdego rozdziału. Ona jest taka bardzo skrótowa i znajduje się tutaj też lista słówek. Czyli ktoś, ktoś autor, tą pracę za Was wykonał i zebrał te słówka. I to też jest fajne, jeżeli potrzebujecie szybko powtórzyć, na przykład, nie wiem, potrzebujecie zresuscytować swój język włoski, bo za miesiąc wyjeżdżacie na wakacje i tak, taką książkę sobie można kupić i, ym, i tak naprawdę ta praca, którą Wy powinniście wykonać, ona jest tutaj wykonana, a Wy już możecie się skupić tylko na tym, żeby te słowa sobie powtórzyć i poćwiczyć na ćwiczeniach. Więc tak jak mówię, Ideałem byłoby, gdybyście sami te mapy myśli i te listy słówek tworzyli. Natomiast są sytuacje życiowe, kiedy my potrzebujemy to na teraz, na cito, no i taka książka przychodzi nam z pomocą. Świetnym sposobem innym na zapamiętywanie większej ilości słówek naraz i tak długotrwale jest metoda haczyka, czyli do jednego słowa doczepiamy drugie słowo, czy do jednego konceptu drugi koncept, tak by zapamiętywać je wspólnie. Na przykład ucząc się, bardzo prosty przykład, czasownika guadagnare, zarabiać, od razu do, dokładamy do niego i soldi, guadagnare i soldi, zarabiać pieniądze, tak? Albo zapamiętujemy rzeczownik soldi i dopisujemy sobie od razu do niego w głowie czy na kartce jakieś trzy czasowniki, które się z nim będą łączyć, czyli guadagnare, spendere albo avere, zarabiać, wydawać i mieć. W ten sposób uczymy się od razu całej rodziny, tak, związanej z tym słówkiem, bo to nie jest rodzina wyrazów, ale cały, całych, całych kolokacji związanych z tym słowem. No i uczymy się właśnie tego, że do jednego słowa na haczyk nabieramy kolejne. Zamiast uczyć się osobno rzeczownika il termosifone, czyli kaloryfer, nauczymy się całego zdania. Fa freddo, puoi accendere i termosifoni? Jest zimno, możesz za-, odkręcić grzejniki, włączyć grzejniki i w ten sposób mamy już gotowe zdanie, którego użyjemy, kiedy będzie nam zimno, tak? Che freddo che fa, puoi accendere i termosifoni? Che freddo che fa, accendiamo i termosifoni. Mamy gotowe e, tak naprawdę zdanie, którego możemy użyć w gotowej sytuacji. I tutaj znowu e, fajną rzecz zauważyłam w, tym, w tej książce. Ja, jak wiecie, nie jestem wielką fanką używania języka polskiego w podręcznikach e, jakichkolwiek do nauki języka, dlatego że lubię jednak, kiedy uczeń od razu jest wyrzucany na głęboką wodę i nie musi się trzymać kurczowo języka polskiego. Natomiast tutaj w tej książce fajną rzecz zauważyłam, e, że jakby troszeczkę inteligentniej z tego języka polskiego korzystamy. I jest tutaj w każdym rozdziale takie ćwiczenie, którego ze zdań użyjesz w podanych sytuacjach. I na przykład narzeka, że, że zupa jest za słona i mamy trzy odpowiedzi. La minestra è troppo salata, nella minestra c'è troppo pepe, la minestra è veramente buona. Nie dość, że mamy trzy różne zdania, które możemy zapamiętać, no to jeszcze od razu mamy podaną sytuację, kontekst, w którym tego zdania możemy użyć. Czyli nie mamy jeden do jeden tłumaczenia, tak? Zupa jest za słona, la minestra è troppo salata, ale mamy przedstawioną sytuację. Narzeka, że zupa jest za słona. I już w mojej głowie y, łączy się sytuacja, kontekst i zdanie, którego mogę w tym kontekście użyć. To świetna, to świetna metoda, świetny sposób na zapamiętywanie słówek, y, zapamiętywanie całych zdań, właśnie uczenie się całego zdania, którego mogę użyć w danym kontekście. Więc warto, y, na przykład jak słuchacie dialogów nawet z podręcznika, na bazie którego się uczycie, zapamiętywać właśnie dokładnie pełne zdania, których rozmówcy używają dokładnie w danej sytuacji komunikacyjnej. Na tej samej zasadzie działają również fiszki, które znów możecie kupić albo możecie sobie stworzyć sami, czy to w programie do, do robienia fiszek, w jakimś quizlecie, czy jeszcze fajniej, bo tutaj uaktywniamy inne miejsca w naszym mózgu i naszą motorykę uruchamiamy, pisząc ręcznie na bilecikach. To też jest świetny sposób, nie rezygnujmy z tego, co gdzieś tam kulturowo od stuleci uprawiamy, czyli pisanie odręczne. Bo to też jest sposób na to, żeby lepiej zapamiętywać wyrażenia i zdania. Świetną metodą na zapamiętywanie słówek jest łączenie obrazu ze słowem i dźwiękiem. Jak sobie przejrzycie mój kanał, to zobaczycie, że sporo jest takich filmików, tak? Słówko, obrazek, dźwięk, czyli przeczytane. W ten sposób aktywujemy zarówno prawą, jak i lewą półkulę mózgową i wszystko nam tam się pięknie, neurony nam się ze sobą łączą. Ja nie jestem neurolingwistką, więc nie będę tutaj wchodzić w szczegóły, natomiast to działa. Zostało to przez naukowców udowodnione, że jak widzimy, słyszymy i powtarzamy, to działa. Zresztą nie muszę być neurolingwistką, żeby zobaczyć, że jak mojemu dziecku pokazuję kota i mówię kot i robię jeszcze miau i pokazuję palcem tego kota, to ono zapamięta to, a jak mu powiem po prostu kot, bez żadnego <laughs> zawieszenia, zawieszony kot w przestrzeni, bez żadnej y, wizualizacji tego, no to w ogóle nie będzie wiedziało, o co mi chodzi, prawda? Tutaj nie trzeba być naukowcem, żeby y, z własnego <laughs> doświadczenia zobaczyć, że jak coś widzimy i łączymy to ze słowem, no to lepiej zapamiętujemy. E, I teraz jak możecie to na własny użytek robić? Oczywiście fajnie jest rysować, tylko to zajmuje bardzo dużo czasu, narysowanie cytryny i podpisanie cytryna, no to już dla jakichś hobbystów. Ale co możecie zrobić i co ja robiłam na studiach, mm, nagrywałam sobie swoim własnym głosem takie fiszki do słuchania. Taki, takie rozmówki, ja teraz zresztą je też rozmówki Wam proponuję na moim kanale, ale te słowa, których się uczycie z listy słówek, na przykład, nie wiem, po rozdziale piętnastym, który zrobiliście z panią P na zajęciach, macie tam, nie wiem, dwadzieścia słówek, które trzeba zapamiętać. Nagrajcie je sobie, może być w zdaniu, a może być po prostu wasz głos nagrany z polskim tłumaczeniem. Niech będzie, niech będzie. Posłuchajcie, już produkując to nagranie zapamiętacie sporo, a potem odsłuchując zapamiętacie jeszcze więcej. Ja coś takiego robiłam, zarówno fiszki takie zwykłe, jak i takie właśnie fiszki do słuchania, yy, yy, takie do it yourself, nie? To jest też fajna metoda i nie zajmująca aż tak dużo czasu, yy, a bardzo angażująca. I tutaj w tej książce, prawdę powiedziawszy, tego aspektu bardzo mi brakuje, bo na mapach myśli macie jakieś tam obrazki, ale mam wrażenie, że tutaj jest to troszeczkę po macoszemu potraktowane, czyli y, oczywiście łatwiej napisać polskie tłumaczenie zamiast, zamiast op-, Opatrzyć e, słówko obrazkiem. I tak samo są takie ćwiczenia tutaj, gdzie e, musicie uzupełnić tekst. Nie wiem, tam le bruschette piacciono a tutti, vediamo insieme cosa bisogna comprare per fare le bruschette al i w nawiasie macie piekarnik. I fajnie, no musicie dojść do słowa forno i wpisać forno. Natomiast myślę sobie sama, że dużo y, sprytniejsze i dużo bardziej efektywne byłoby, gdyby zamiast słowa piekarnik był tu piekarnik narysowany, e, bo tak działa nasz mózg. E, I dużo lepiej zapamiętujemy, jeżeli byłby tutaj obrazek, a nie polskie słowo. Tutaj troszeczkę autor poszedł na łatwiznę i myślę, że gdyby było więcej tutaj obrazków, więcej, bo tabelki jakieś do podziału, krzyżówki są, natomiast jest bardzo mało ilustracji, co na przykład ma, bardzo często korzysta z obrazków wydawnictwo Alma Edizioni i jest książka Le Parole Italiane, gdzie tych obrazków jest dużo więcej i łatwiej jest nam zapamiętywać z obrazkiem. No cóż, to jest taka rzecz, gdzie można by ewentualnie troszeczkę popracować, drogie wydawnictwo Edgard. Kolejną fajną mnemotechniką jest tworzenie skojarzeń, skojarzeń międzyjęzykowo, e, czyli jakieś słowo po włosku brzmi podobnie jak nasze słowo po polsku, e, ale wcale nie musi oznaczać tego samego, prawda? Żeby dać Wam przykład, e, <laughs> la curva to zakręt, no i kojarzy się nam oczywiście z innym polskim bardzo popularnym słowem. To już teraz wszyscy zapamiętają, oczywiście to słowo znamy wszyscy. Ale fajnie jest zapamiętywać, ponieważ zarówno polski, jak i język włoski pochodzą z łaciny. Fajnie jest zapamiętywać też etymologicznie, bo bardzo często te słowa mają podobną etymologię, podobne znaczenie, więc, bo pochodzą od jednego łacińskiego słowa. Tutaj mogę Wam podać przykład zapamiętania participi passati, czyli imiesłowów czasu przeszłego. Fare, fatto, fatto zrobione, fakt, czyli coś zrobionego. Scrivere, scritto, scritto, script, czyli coś napisanego. E, Leggere, letto, lectura, czyli coś przeczytanego, lectura, letto. Tutaj przydaje się też znajomość gramatyki historycznej, bo zobaczcie, że te zbitki ty, ty, one się nam, one w łacinie były zbitkami k, ty albo p, ty, no i tak w języku polskim przetrwały, tak? Lektura, skrypt, tak? Dyrektor, diretto, a w języku włoskim przetrwały jako ty, ty. Tak się w tą stronę się rozwinęły. I pewnie tak jest, że większość z tych metod była Wam znana, natomiast teraz warto faktycznie zastosować w nauce takiej codziennej te metody, bo one dają efekt. Dają efekt I nawet takie mechaniczne wypisanie czasem słówek samodzielnie to już jest nauka. Dlatego bardzo często odmawiam uczniom, którzy proszą mnie: Paulina, wyślij nam proszę z tłumaczeniem wszystkie słówka z lekcji. Halo, no nie. I to nie wynika z mojego lenistwa, tylko to jest zaproszenie Was do pracy aktywnej. Bo jeżeli ja Wam wyślę listę razem z tłumaczeniami, to Wy już z tym słów, z tymi słówkami nie zrobicie nic. Natomiast jak ja Wam wyślę włoskie słówka, które były na czacie napisane, a Wy sobie będziecie musieli je przejrzeć i dopisać tłumaczenie ewentualnie, to już jest Wasza praca, czyli wszystko to, w co my wkładamy nasz wysiłek, przyniesie efekty. Stąd znów, jeżeli macie czas, bardzo polecam Wam, aby taką pracę, którą tutaj już autor wykonał, wykonywać jak najczęściej samodzielnie, czyli samodzielnie tworzyć listy słówek, samodzielnie tworzyć fiszki, a później ćwiczyć. I tutaj oczywiście w książce, oprócz tego, że są listy słówek, mapy myśli, no to są też ćwiczenia. Jakby do tej partii, do tej części nie mam, nie mam zastrzeżeń i polecam Wam, bo książeczka jest bardzo atrakcyjna cenowo, to jest jakieś trzydzieści kilka złotych i teraz na wakacje, myślę, można sobie taką książkę nabyć i pouczyć się. Nie oczekując wielkich cudów, że to samo wejdzie do głowy, ale jako taka szybka powtórka na pewno fajnie. Ja czekam na poziomy wyżej, bo yy, może to być całkiem ciekawe i czekam, czekam. Tutaj obiecują, że aż do C dwa dojdziemy, no to, to czekam, to czekam. Dziękuję Wam za dzisiaj. A jeszcze jedna rzecz. Otwieram zapisy na kursy wakacyjne języka włoskiego. Będzie też grupka od zera ze mną. W poniedziałki we środę rano przez cały lipiec, także jeżeli tylko macie ochotę się pouczyć online języka włoskiego w czasie rzeczywistym ze mną, tak żeby już po miesiącu w tym języku włoskim umieć się komunikować i to Wam obiecuję, no to napiszcie do mnie na paulina wiezik małpa gmail kropka com albo zostawcie komentarz tutaj pod filmem i ja się skontaktuję. Ciao, grazie per oggi!